Dzisiaj będziemy się zastanawiać o tym, czy lepiej inwestować w Polsce, czy na rynkach zagranicznych. A jest z nami dobrze już Państwu znany Emil Łobodziński, doradca inwestycyjny w Domu Maklerskim P K O B P. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, Polska czy rynki zagraniczne? Z jednej strony mówi się, że koszula bliższa ciału, no ale jednak zachowania indeksów giełdowych w ostatnich latach sugerować by mogły, że lepiej jest inwestować na rynkach zagranicznych. Może właśnie to właśnie za granicą trzeba szukać okazji inwestycyjnych.
No, ja bym powiedział, że jedno i drugie jest prawdą. I to, <clears throat> to trochę jest tak, że oczywiście koszula bliższa ciału, czyli generalnie jak mamy inwestora, który jest, mieszka w Polsce, żyje w Polsce, no to wiadomo, że bliżej mu do spółek naszych krajowych, no dlatego, że chociażby, nie wiem, może pójść do sklepu, zobaczyć, tak, nie wiem, czy korzysta z usług, czy korzysta z produktów firm, które się znajdują na giełdzie, więc to, to jest zupełnie inny tak zwany feeling, tak, tego, co, co spółka robi.
Mhm.
I oczywiście generalnie faktycznie jest tak, znowu jak popatrzymy sobie na badania naukowe, no to generalnie jest takie zjawisko, które się nazywa home bias, czyli generalnie inwestorzy preferują spółki z własnego kraju. I to niezależnie, czy to będziemy patrzeć w Polsce, w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych, jakby faktycznie tak jest, że no to, co jest bardziej znane, gdzieś bliżej, to jakoś tak bardziej przemawia do, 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 do inwestorów. I oczywiście to nie jest absolutnie złe podejście i pewnie jest ono tak naprawdę wręcz dobre, naturalne, no bo o tych spółkach jesteśmy w stanie też wiedzieć najwięcej, tak? Natomiast y, te osoby, które mają więcej środków, y, albo część środków już na przykład mają zainwestowane w kraju, no to wydaje mi się, że faktycznie dobrym pomysłem jest, żeby jednak też spróbować popatrzeć na rynki zagraniczne, dlatego że no, na rynkach zagranicznych mamy w tej chwili przynajmniej patrząc, mamy no, w zasadzie co najmniej dwie rzeczy. Jedna rzecz to mamy znacznie większy wybór. No jednak jeżeli popatrzymy na rynek czy europejski, czy amerykański, no to tam tych spółek jest w ogóle dużo więcej. I to są takie, czy jakby część z tych spółek jest taka, których no gdzie indziej w ogóle się nie spotka, tak? Jakby no nie ma polskich odpowiedników w ogóle.
Mhm.
W związku z czym, jeżeli ktoś szuka różnorodności, czy jakichś ciekawych, na przykład niszowych różnych rzeczy, no to generalnie w zasadzie jest skazany trochę na zagranicę, tak? No bo no po prostu tak jest, że ten wybór jest szerszy. Druga rzecz, no to kwestia płynności. Oczywiście z punktu widzenia powiedzmy takiego małego inwestora indywidualnego, no to w zasadzie to nie ma może jakiegoś większego znaczenia, ale jeżeli jesteśmy inwestorem indywidualnym, który już ma trochę więcej pieniędzy, no to może się okazać, że nawet już to nabiera znaczenia, tak? No niestety u nas w zależności oczywiście od spółki i od okresu te obroty bywają różne i o ile nie jesteśmy skupieni na WIG-u dwadzieścia czy na M WIG-u, gdzie generalnie jakby nie ma problemu, tak, no to jakbyśmy zeszli do poziomu S WIG-u czy poza S WIG-iem, no to już może się okazać, że nawet jak mamy te, nie wiem, sto tysięcy złotych, to może być ciężko na przykład w, nie wiem, dwa trzy dni coś kupić, to co byśmy chcieli.
Mhm.
W związku z czym z punktu widzenia takiego płynnościowego też na pewno na te, na te rynki zagraniczne warto, warto zerknąć.
No a oczywiście zachowanie rynków zagranicznych też może być inne niż naszego krajowego. I to <clears throat> bardzo dobrze widać, jeżeli proponuję zrobić sobie takie ćwiczenie, tak, i po prostu zestawić obok siebie wykresy, na przykład S and P pięćset, nie wiem, niemieckiego DAXa i, i naszego WIG-u czy, czy, czy WIG-u dwadzieścia, no to generalnie widać, że są okresy, kiedy te indeksy zachowują się bardzo podobnie, co jest jakby logiczne, no bo jak mamy, nie wiem, super koniunkturę na całym świecie, no to faktycznie generalnie wszystkie giełdy zachowują się raczej dobrze, ale są takie okresy, kiedy na przykład Stany potrafią rosnąć, a reszta stoi w miejscu albo wręcz spada, tak? No i w tym momencie, jeżeli mamy i tu, i tu zainwestowane środki, no to dla nas tylko lepiej, tak? No bo na przykład na tym rynku akurat trochę będziemy stratni, ale na tym zarobimy, per saldo wyjdziemy na tym całkiem dobrze, niż gdybyśmy byli tylko na jednym.
Mhm.
No bo oczywiście trudno jest zawsze zgadnąć, który rynek akurat w danym momencie będzie tym absolutnie najlepszym, tak?
Jasne. Mhm. Na początku poruszył Pan bardzo ważną kwestię i to jest moje kolejne pytanie. Czy rynki zagraniczne to nie jest przypadkiem tylko opcja dla tych bardziej zaawansowanych inwestorów z bardziej, z większymi portfelami? Czy może jest tak, że nawet ci osoby, które stawiają dopiero pierwsze kroki na rynku, mogą się zainteresować tymi rynkami, bo jednak tam też są marki, które budzą taką wielką, można powiedzieć, sympatię i taką rozpalają emocje, chociażby Facebook, Twitter.
Tak, i to powiedziałbym tak, to nawet nie chodzi tutaj o kwestię kapitału. No oczywiście wiadomo, że jak mamy przysłowiowe tysiąc złotych, no to ciężko nam będzie na rynku zagranicznym zacząć inwestować, no bo to jest po prostu za mała kwota kapitału, żeby kupić część spółek to raz, a dwa, że prowizje nas zjedzą wtedy, więc to nie.
Mhm.
Natomiast oczywiście im większy kapitał, tym lepiej, ale tak naprawdę to nie jest kwestia kapitału, to bardziej jest kwestia trochę wiedzy i trochę doświadczenia, no, czy jesteśmy gotowi na to, żeby na ten rynek zagraniczny wyjść, no bo trzeba pamiętać o tym, że wychodząc na rynek zagraniczny jednak mamy do czynienia z innym otoczeniem prawnym, inaczej wyglądają rozliczenia podatkowe, no i często też trochę inaczej wygląda sam handel nawet na, na poszczególnych akcjach.
Mhm.
W związku z czym no, trzeba pamiętać, że to są rynki, które mogą się rządzić troszeczkę innymi prawami. W związku z czym ja myślę, że jeżeli ktoś zaczyna w ogóle zupełnie od zera dopiero przygodę z giełdą, to polecałbym jednak najpierw troszeczkę na polskich spółkach sobie podziałać, żeby tak trochę po prostu nabyć takiej, no takiej, takiego obycia po prostu, tak? Jak to, jak to jest i dopiero wtedy jak najbardziej wychodzić za granicę. Tym bardziej, że no, przez ostatnie lata to wyjście zagraniczne zostało, znaczy jest zdecydowanie łatwiejsze, tak? No, kiedyś to naprawdę było trudne i faktycznie wymagało i większego kapitału, i większej wiedzy i trzeba się było faktycznie postarać. No, w tej chwili generalnie jest to zdecydowanie łatwiejsze, w związku z czym no, też powinno być bardziej dostępne. Natomiast oczywiście oprócz tego, że jakby inny system prawny czy, czy rozliczenia podatkowe, no to trzeba pamiętać, że no nie uciekniemy od bariery językowej. Tak? No tutaj wiadomo, że jakby angielski jest tym językiem oczywiście powszechnie stosowanym, natomiast no jeżeli Jesteśmy inwestorem, który lubi o spółce, nie wiem, poczytać albo no, coś się dowiedzieć, no to tutaj bez znajomości języka no, w zasadzie ani rusz, tak?
Mhm.
Jak jesteśmy inwestorem, który gra, nie wiem, tylko w oparciu o analizę techniczną, no to okej, to jemu jest to pewnie mniej potrzebne. Natomiast no, jeżeli ktoś bardziej tak stawia na, na, na fundamenty, no to tutaj absolutnie będzie wręcz wskazany na to, żeby jednak po angielsku te różne dokumenty przynajmniej od czasu do czasu przejrzeć i, i przeczytać. No więc generalnie znajomość języka jak najbardziej się przydaje, tak? No tutaj wychodzenie na rynki zagraniczne zupełnie bez znajomości języka, no to tak ostrożnie.
No właśnie, tutaj też trochę poruszył Pan kwestię opłat i prowizji. Na co trzeba zwracać uwagę przede wszystkim inwestując na rynkach zagranicznych? Jak te właśnie prowizje na, z rynków zagranicznych mają się do tego, z czym mamy do czynienia inwestując na warszawskiej giełdzie?
No to inaczej, no zawsze trzeba indywidualnie spojrzeć w danym miejscu, gdzie mamy rachunek maklerski, jak, jak wyglądają te prowizje.
Mhm.
No ja zwróciłbym uwagę, że z prowizjami zagranicznymi jest o, o tyle podobnie jak z prowizjami krajowymi, że po prostu trzeba je uwzględnić w kosztach transakcyjnych i do tego dostosować trochę naszą strategię. No bo pamiętajmy o tym, że jeżeli ktoś inwestuje w horyzoncie znowu długoterminowym, czyli na przykład chce kupić sobie spółkę i ją trzymać przez dwa lata, to to, czy on zapłaci tej prowizji troszkę więcej czy troszkę mniej, umówmy się, nie robi większego znaczenia.
Mhm.
Natomiast jeżeli ktoś dokonuje często transakcji, no to koszty prowizyjne mają bardzo duże znaczenie, a często decydujące. To znowu tak odwołując się trochę do różnych badań naukowych, to powiem tak, że jak się analizuje różne na przykład nieefektywności na rynku, czy jakie strategie można byłoby zrobić, żeby wygrać z rynkiem, no to, to ileś strategii się pojawia, <clears throat> tylko część z nich, jak się, jak się je przetestuje i uwzględni koszty właśnie prowizji, jakie trzeba byłoby zapłacić, to się okazuje, że to już wcale nie da się na tym zarobić po prostu.
Mhm.
Więc te koszty prowizji, zwłaszcza przy takim aktywnym podejściu, kiedy często dokonujemy transakcji, one zdecydowanie większą rolę odgrywają, no i wtedy faktycznie trzeba wziąć pod uwagę, a najlepiej po prostu policzyć sobie, tak, czy to faktycznie ma ręce i nogi. Natomiast jak ktoś ma bardziej taką postawę właśnie, że dzisiaj kupię, trzymam parę miesięcy czy, czy przez kilka lat, no to generalnie te prowizje wtedy zdecydowanie mniej ważą jakby w tym wyniku.
Mhm. No dobrze, jestem inwestorem, podejmuję decyzję, że chcę inwestować na rynkach zagranicznych. Jak się za to zabrać? Bo jednak oferta domów maklerskich przez wiele lat była dość uboga i właściwie ograniczała się do tego, że trzeba było zadzwonić do swojego maklera i telefonicznie złożyć mu zlecenie właśnie na rynkach zagranicznych. Jak jest obecnie?
No to tutaj oczywiście pewnie bywa bardzo różnie. No, je, jeśli mówimy o domu maklerskim P K O Banku Polskiego, no to tutaj tak naprawdę jest to zdecydowanie łatwiejsze w tym sensie, że y, mamy wiele spółek, y, w które inwestor może zainwestować.
Mhm.
No i tak naprawdę to jest kwestia tylko tego oczywiście, żeby mieć y, w umowie aneks o rynki zagraniczne. No i tak naprawdę kwestia, żeby mieć środki na rachunku. No bo nawet nie trzeba mieć tych środków w walucie obcej, można mieć normalnie w złotówkach i po prostu złożyć zlecenie i automatycznie one się przewalu- przewalutują.
Mhm.
Więc no jest to naprawdę zdecydowanie łatwiejsze niż, niż kiedyś.
Myślę, że przy wyborze domu maklerskiego też ważne, chyba warto zwrócić uwagę na to, co faktycznie ten dom maklerski oferuje, Bo często się mówi o inwestycjach, inwestycjach zagranicznych w akcje, natomiast często się też okazuje, że są to inwestycje w, róż-, w kontrakty na różnicę kursową po prostu.
Tak, a to nie jest to samo. To też to zdecydowanie trzeba o tym pamiętać, że mm, no właśnie, jak wychodzimy na te rynki zagraniczne, to, to też jakby możemy wyjść oczywiście na, na wiele sposobów i w różne instrumenty inwestować.
Właśnie.
Natomiast no to, do czego ja oczywiście bardzo będę zawsze zachęcał, to to, że zanim w cokolwiek zainwestujemy, to dowiedzmy się dobrze, co to na pewno jest, tak? Czy właśnie jest to akcja, czy jest to C F D, bo to są zupełnie dwa różne instrumenty. Oczywiście teoretycznie jeden i drugi, w sensie no akcja to akcja, a C F D jest oparty o cenę akcji i powinien jakby tak samo się ruszać, ale chociażby już na przykład pod względem prawnym to są zupełnie różne instrumenty, tak?
Mhm.
I kwestia chociażby na przykład dywidendy jest już zupełnie inna w, w, w przypadku jednego i drugiego instrumentu, więc tutaj absolutnie no, trzeba wiedzieć dokładnie, w co inwestujemy.
Mhm. Panie Emilu, pytanie, które chyba jest najważniejsze z perspektywy inwestorów. Gdzie teraz warto przede wszystkim inwestować? Czy jest to właśnie rynek amerykański, który jest tam w wieloletniej hossie, bo właściwie cały czas się mówi o tym, że ta hossa zaraz się skończy i zacznie się wielki krach, czy może jednak nasz rodzimy rynek, który no niestety ostatnimi czasy radzi sobie raczej średnio, ale może przyszedł czas na to, żeby zaczął nadrabiać te zaległości. <laughs> Czy to takie życzeniowe myślenie?
E, Nie, znaczy to wszyscy byśmy sobie oczywiście tego, tego życzyli. No, moja odpowiedź, no nie wiem, czy będzie satysfakcjonująca dla przynajmniej części z Państwa, ale moja odpowiedź jest taka, żeby być i tu, i tu.
Mhm.
Bo wydaje mi się, że naprawdę połączenie obecności i na rynku krajowym, i na rynku zagranicznym jest absolutnie najlepsze. I jeżeli jesteśmy w stanie to zrobić, czy możemy to zrobić poprzez obecność na po prostu indeksach, albo poprzez obecność właśnie na konkretnych spółkach, no to wydaje mi się, że w jakimś takim dłuższym znowu horyzoncie czasowym, jeżeli będziemy i tu, i tu, zwłaszcza na spółkach, no to naprawdę będzie dla nas korzystne.
To jeszcze jedno pytanie. Jak mocna powinna być ta dywersyfikacja geograficzna? Polska plus na przykład jeden dodatkowy rynek zagraniczny, czy, czy trzeba patrzeć zdecydowanie szerzej i szukać możliwości właściwie na każdym rynku? Czy jesteśmy w ogóle w stanie to zrobić?
To, to, <laughs> no to znowu zależy od konkretnego inwestora, na ile ktoś ma czasu, na ile ma wiedzy i chęci, żeby się właśnie za granicą jakby być obecnym.
<laughs>
No ja powiem tak, no jeżeli chcemy wychodzić za granicę, no to myślę, że w pierwszej kolejności warto byłoby patrzeć na te rynki jednak najmocniej rozwinięte, czyli tutaj Europę Zachodnią i Stany Zjednoczone.
Mhm.
No, jeżeli ktoś jest początkującym inwestorem, no to na wstępie raczej podarowałbym sobie jakieś tam, nie wiem, rynki azjatyckie czy, czy, czy inne bardziej takie egzotyczne, powiedzmy. I, i skupiłbym się raczej na tym, co jest gdzieś bliżej, w sensie Europa czy, czy, czy Stany, gdzie jakby no część faktycznie spółek po prostu znamy z życia, tak?
Natomiast generalnie no to jest bardzo duże pytanie, ile mamy czasu i, czym, i na ile mamy możliwość na przykład o tych spółkach czytania, ale też jaką mamy strategię, no bo co innego, jeżeli ktoś jest inwestorem takim fundamentalnym, gdzie on musi sobie przeczytać, pomyśleć o tej spółce i tak dalej, no to tutaj on nie będzie w stanie być obecny na pięćdziesięciu rynkach, bo to jest nie do zrobienia fizycznie po prostu, tak?
Mhm. Jasne.
Jak ktoś jest analitykiem technicznym, no to to jest do zrobienia wtedy, tak? No bo to jest kwestia analizy technicznej, czy można wręcz napisać jakiś, powiedzmy, program, który nam sam podpowie, które spółki, no to wtedy jak najbardziej jest to, jest to realne. No więc to też pytanie, jaką mamy strategię i, i, i jakim typem inwestora jesteśmy. Na, na pewno natomiast uważam, że faktycznie obecność za granicą jest warta rozważenia, nawet jeżeli nie dysponujemy jakimś nie wiadomo jakim dużym kapitałem.
I tą puentą kończymy dzisiejszą rozmowę. Panie Emilu, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Moim Państwa gościem pan Emil Łobodziński, doradca inwestycyjny w domu maklerskim P K O B P. Oczywiście zapraszamy na kolejny programy prosto z parkietu w ramach edukacyjnego cyklu Parkiet Challenge.